W dzisiejszym odcinku w Auto Challenge mam taki, <laughs> powiem Wam, że fest nietypowy challenge, dlatego, że mam Mercedesa, a jak wiemy, że bez Mercedesa, bez gwiazdy nie ma jazdy. Mercedes ma taki pilocik. Oczywiście pilot jest po jakiejś regeneracji. Jest nowa obudowa. I pilot nie potrafi zamykać z zamka tu z wkładki. Też się zamykają tylko jedne drzwi. Tamte niestety nie. Patrzcie. Tamte niestety nie. Tu się nie sugerujcie, bo tu te dźwignie, które idą do zamka, po prostu są spadnięte. I fizycznie on się zamyka, ale zaraz pokażę Wam kiedy i dlaczego. On się zamyka. Zasymulujemy otwarcie, zamknięcie. On się zamyka tu z przycisku. Teraz zamknął te drzwi, zamknął te drzwi, zamknął te drzwi. Teraz, aha, i teraz. Patrzcie tu. Przycisk, naciskam. Otworzyć. Otworzy wszystkie zamki. Ale zamknąć już nie potrafi. Ten przycisk tylko otwiera. Patrzyłem tutaj na przycisk. Zaraz zobaczcie. On taktuje. Tak samo ten. Także sam pilot prawdopodobnie działa. I teraz po mojemu jest tu problem. Aha, wszystkie krańcówki w drzwiach, one występują tu na słupku, ale tu od pasa pogryzione. Tu na słupkach występują krańcówki, czyli otwarcia, zamknięcia drzwi. One wszystkie działają, ale jeden problem jest taki, że tu jakoś strasznie długo świeci światełko w kabinie, tam. Strasznie długo świeci światełko w kabinie, a powinno być tak, że przy włączonym zapłonie ono zaraz gaśnie. To jest tak, jakby ten mikrowyłącznik, który jest tutaj w zamku, widział pozycję cały czas zamkniętego zamka, ale że urządzenia diagnostyczne mam jakie mam, dobre, to są dobre urządzenia diagnostyczne, ale niestety ten Mercedes jest już troszkę stary. To nie mogę podglądnąć, co się dzieje w centralnym zamku, jeżeli chodzi o otwarcie, zamknięcie drzwi, odryglowanie, zaryglowanie, jakieś cudawianki. I wpadłem na genialny pomysł, po prostu fizycznie. Ściągnę tą tapicerkę z drzwi, ściągnąłem już klamkę i osłonę głośnika, ściągnę tapicerkę z drzwi, wyciągnę zamek i zobaczę w zamku, jakie kable idą do tutaj, do złącza i zobaczę, czy on widzi pozycję przekręcenia zamka. Powinny być tam dwa lub trzy przewody, które widzą otwarcie i zamknięcie. Nie wiem, czy to idzie dwoma, czy to idzie trzema, czy to jest tylko zamknij i jeszcze raz to jest otwórz, bo tak też może być. Nie za bardzo znam się na tym, ale co? Nie znam się, ale będę próbował. Także biorę się, jeszcze zobaczę sobie tylko wkładkę w zamku od strony bagażnika. Co ona robi? Zaraz zobaczymy. Jest tu, jest tu.
Aha, ona nie robi nic. Ona nie robi nic. Czyli zamek, tak, czyli zamek w bagażniku nie steruje. Nie steruje, a powinien chyba, nie? No może tu jest jakiś problem. Dobra. Ale normalnie fizycznie otwiera się i zamyka. No to zobaczę jeszcze tutaj nawiązkę w drzwiach. Pompka, która jest w bagażniku podciśnieniowa, działa w dwie strony. Tu jest bardzo proste, bo pompka podciśnieniowa siedzi w tym miejscu. Tu już się ktoś dobierał. I pompka po prostu robi tak, że przewodami robi tak, że jednym robi podciśnienie, drugie nadciśnienie, w te i we w te. No i to wszystko działa. Tu ktoś już myślę, że był nieraz. Że był tu już nieraz. Co tam głębiej siedzi? Ciekawe. Nie, no tylko to, nic więcej. Czyli zasilanie i tutaj wysterowanie pompki. No, dobra, dobieram się i zaraz będę aktualizował Wam, co tutaj dalej z tym zrobię. A więc robię aktualizację tematu Mercedes. W Mercedesie wygląda to następująco, że dorobiłem wszystkie elementy, które potrzeba było. To tak, jeżeli chodzi o ożywianie oryginalnego kluczyka i tego, czemu on nie steruje centralką na otwieranie, nie steruje, mimo że dioda świeci. Patrzcie, to dioda, no on pod czerwień działa, ale po prostu nie działa tak, jak ma działać. Otwierać otwiera, ale nie zamyka, tak jakby ta funkcja w pilocie była odwrotnie. Szczerze, kopanie i szukanie mija się tu z sensem. Taniej i szybciej i łatwiej po prostu było dołożyć taki zwykły pilot. I to jest dużo łatwiej, dużo prościej. No i więc po prostu dołożyłem taką centralkę, podpiąłem ją pod pompkę, to pod tą pompkę, co jest w bagażniku, i oczywiście podpiąłem sterowanie awaryjnymi tu pod przycisk, czyli zamykamy, błysnęło, otwieramy, błysnęło, oświeciło światełko, otwarte jest, teraz zamykamy, zamknęło, otwieramy, otworzyło. No i co? I tak będzie prościej, łatwiej, a wiem, że wartość tego pojazdu no jest taka, że jak zacznę szukać oryginalnych problemów, żeby działał ten kluczyk, to zaraz cena będzie przeważała wartość, przekraczała wartość pojazdu, więc łatwiej i szybciej było mi dołożyć po prostu taką centralkę za parę złotych i jest po temacie.
Także co, to chyba na tyle. Wyrazy wdzięczności dla osób wspierających. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Czasami na Instagramie też jakieś wchodzą relacje, niekoniecznie z życia, z mechaniki, jak i z innych rzeczy. Muszę się wziąć w ogóle z tego Instagrama, żeby coś się tam działo. I co, na tą chwilę to tyle. I co, czekamy na kolejny lub większy lub mniejszy challenge tuż niebawem.